Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę Boruto Two Blue Vortex, Chapter szesnasty, pod tytułem The Singularity of the Fate, co dosłownie oznacza wyjątkowość losu lub osobliwość przeznaczenia. Jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym zaprosić was na nasze Instagramy, na konto na Twitterze, na grupę na Facebooku, no i oczywiście na nasz serwer Discord. Konto na platformie Patronite zostało już aktywowane, więc jak chcecie wesprzeć rozwój kanału, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Teraz info dla tych, co nie pamiętają. Moje życie obróciło się o sto osiemdziesiąt stopni i prawdę mówiąc jestem wdzięczny za to, że aktualnie mogę dla was jeszcze tworzyć materiały, a dokładnie je nagrywać. Lecz w razie czego ustaliłem już z Meretem, że w nagłych wypadkach to on będzie dla was nagrywał treści, a ja je będę montował. Aczkolwiek na ten moment, póki ja mam możliwość nagrywania treści dla was, to tak też będę robił. Teraz chciałbym podziękować moim patronom, którzy postanowili wesprzeć ten kanał na platformie Patronite. Naprawdę dziękuję za wsparcie, jak i zaufanie. Jestem niezmiernie wdzięczny. I powiem to już. Na Patronite będę waszym lektorem. Mam zamiar przeczytać dla was wszystkie książki z uniwersum Naruto. Pierwszą już zakupiłem. Jednak te treści będą dostępne jedynie na platformie Patronite z wiadomych powodów. Mam nadzieję, że ten pomysł przypadnie wam do gustu. Dobra, skoro wszystko już wiecie, no to zapraszam na materiał w formacie Manga Stories, więc lecimy z tym. Kashin Koji tłumaczy Boruto, że Space Time Ninjutsu pozwala na natychmiastowe przeniesienie Boruto lub kogoś innego gdziekolwiek by chciał, a to wraz z lataniem jest podstawową umiejętnością Otsutsuki. Koji dodaje, że Boruto udało się to osiągnąć kilka razy, lecz jedynie pod presją, jednak nie może kontrolować tej umiejętności, aczkolwiek Kashin Koji dodaje: jednak za sześć lat uda ci się opanować tą technikę przy pomocy oznaczania metalowych obiektów swoją czakrą, abyś mógł je wyczuć, zamieniając to w ninjutsu, które pozwoli ci przemieszczać się natychmiastowo gdzie tylko chcesz. A to właśnie jest Flying Raijin. Flying Raijin? Pyta Boruto. Tak, nazwałeś tą technikę po tym, że z podobnego jutsu był znany twój dziadek Minato Namikaze, czyli czwarty Hokage. Prawdę powiedziawszy, są to dwie osobne techniki, a ty tak naprawdę nie poznałeś prawdziwej formy techniki Flying Raijin, lecz próbując kontrolować międzywymiarowe ninjutsu, w rezultacie sam wymyśliłeś podobną technikę, która przynosi niemal identyczne rezultaty jak Flying Raijin. Boruto nie dowierza, pytając, czy jest aż takim geniuszem, bo teraz jedyne co czuje to presja. Boruto trenuje, a Kashin tłumaczy dalej. Metalowe obiekty są najlepiej przystosowane do oznaczania ich czakrą. To optymalne rozwiązanie, które osiągnąłeś poprzez metodę prób i błędów. Metal? Więc ten miecz też? Dopytuje Boruto. Oczywiście. Shuriken, kunai, nawet dekoracje i naczynia. Każdy metalowy obiekt może zostać użyty do teleportacji, a jeżeli ten przedmiot znajduje się w zasięgu wzroku, to przemieszczanie się będzie jeszcze łatwiejsze i dokładniejsze.
Boruto pyta, czy tak naprawdę ciężkie jest teleportowanie się na odległość? Kashin tłumaczy, że jeżeli miałby dwa shurikeny, jeden daleko na północy, a drugi na południu, to wyczuwając czakrę i próbując się przenieść, to nie ma pojęcia, gdzie się pojawi. Boruto potwierdza, że może to być problemem. Jednak Kashin przyznaje, że nie byłoby problemu, jeśli używałby tylko jednego przedmiotu, lecz wtedy nie będzie on wykorzystywał w pełni tej techniki, więc Kashin mówi. Więc wtedy wpadłeś na pomysł z symbolami. Gdy każdy metal będzie o różnym kształcie, to wyobrażając sobie dany symbol, możliwym będzie, abyś pojawił się dokładnie tam, gdzie chcesz, nawet jeżeli będzie to bardzo, bardzo daleko. Boruto zaczyna łapać, przyznając, że w takim razie musi sam przygotować metalowe obiekty, aby przenosić się na dalekie dystanse. Kashin potwierdza, tłumacząc, że im dalej Boruto będzie chciał się przenieść, tym większej koncentracji potrzebuje. Boruto rozumie, mówiąc, że w tym wypadku wygląda na to, że ma sporo do nauki. Boruto wstaje, a Kashin dodaje: posłuchaj, Boruto. W kilka minut dostałeś wiedzę i teorię, które przyszłemu tobie zajęły lata, by je zgromadzić. Jednak wiedza to nie wszystko, ponieważ aby naprawdę opanować latającego Raijina, będziesz musiał nadzwyczajnie trenować. Boruto zniknął, pojawiając się na drzewie przy Kunaju, mówiąc: to nie będzie problem. Lecimy dalej, bo mam jeszcze masę rzeczy do zrobienia. Podczas pierwszego spotkania z Kashinem Boruto pyta: nie rozumiem, jeżeli widzisz złą i dobrą przyszłość, to dlaczego nie powiemy tego wszystkim, aby nam pomogli? Czy to nie zapewniłoby nam, aby wszystko poszło w dobrym kierunku? Ten odpowiada: ironia, prawda? Ale im więcej ludzi wie, tym bardziej natura tej przyszłości się zmieni. Ty, znając przyszłość, nie mógłbyś się zachować tak samo jak przed poznaniem jej. W zasadzie to przyniesie tylko więcej komplikacji i będzie ciężej przewidzieć, co się stanie. Kashin przyznaje, że na dobre czy też złe, wiedza o poznaniu przyszłości prowadzi do jej zniszczenia. A im więcej Boruto możliwych przyszłości zna, tym bardziej oddala się od drogi zwanej przeznaczeniem i sam staje się osobliwością, ekstremalnym bytem, który sam w sobie sprawia, że przyszłość staje się niestabilna. Kashin stwierdza, że im mniej ludzi zna prawdę, tym lepiej. A skoro obaj są takimi ekstremalnymi bytami, to aby doprowadzić do przyszłości z najlepszym zakończeniem, będzie najlepiej, jeżeli będą siedzieć w cieniu i stamtąd kierować wszystkim ku najlepszej możliwej przyszłości. Boruto zaskoczony pyta, czy obaj są ekstremalnymi bytami? Kashin mówi mu, tak jak ja, ty również stałeś się osobliwością. EIDA wszystko obserwuje, a Kashin przyznaje, że tą osobliwością będzie ktoś jeszcze. I będziesz też ty, EIDA, ta, która zobaczy to prędzej czy później. EIDA jest zaskoczona, mówiąc sama do siebie, osobliwość przeznaczenia. SARADA pyta, czy EIDA miała szczęście i może coś znalazła, na co ona odpowiada, że Boruto nic nie mówi, bo ma swoje powody, a dla niej wygląda na to, że Boruto robi to, by zapobiec niebezpieczeństwu, które może im grozić. SARADA przyznaje, że tak może być w istocie, jednak Boruto ma w zwyczaju brać wszystko na swoje barki.
SARADA zauważa, że wioska jak i Boruto mają wspólnego wroga, a mimo to nie przestaną go ścigać. Więc od nich zależy to, aby pomóc Boruto, po czym wypytuje EIDA, gdzie Boruto się aktualnie znajduje. Niespodziewanie odzywa się Sumire, stwierdzając, że myśli, iż Boruto nie chce, aby wiedziały, gdzie przebywa, dodając, że może znają Boruto, ale nie posiadają o nim żadnych aktualnych informacji. Jednak Sumire sądzi, że właśnie dlatego są w stanie wieść tak beztroskie życie. SARADA próbuje coś powiedzieć, lecz Sumire przerywa jej mówiąc: więc czuję, że to, co powinnyśmy robić, to nie gonić za Boruto. Ale widziałaś to, prawda? Jeżeli coś pójdzie źle, to Boruto może nie tylko zostać ranny, ale i zginąć. To zbyt lekkomyślne, aby samemu załatwić te potwory, mówi SARADA. Daemon aż się przebudził od intensywności tej rozmowy, jednak Sumire drąży dalej. Rozważałaś może to, że Boruto został ranny właśnie dlatego, że my tam byłyśmy? Mogłabyś spróbować wejść w buty Boruto. SARADA nie wie, co powiedzieć. Sumire nie przestaje. Czy naprawdę myślisz, że podoba mu się to, że trzyma to wszystko przed nami? Czy był chociaż moment, w którym pomyślałaś o bólu, jaki czuje? Przewodnicząca, mówi SARADA, nie chodzi tylko o uczucia Boruto, ale też moje. Wiesz, prawda, że bardzo podoba mi się Boruto, a mimo to rzuciłaś mu się prosto w ramiona. SARADA coraz bardziej jest zmieszana, przypominając sobie moment, gdy rzuciła się na Boruto. Starałam się szanować twoje uczucia, rozumiejąc, że twoja reakcja w tamtym momencie była do przewidzenia, jednak co z tobą, SARADA? Kiedy jesteś naprzeciw mnie, myślisz w ogóle o moich uczuciach? Chociaż trochę? EIDA spogląda na obie dziewczyny, myśląc, jest niezręcznie. Tu jest tak intensywnie, że boję się nawet ruszyć palcem, ale mimo to jest zabawnie. Kontynuujcie. Sumire zmieszana dodaje, przepraszam, nie chciałam wyciągać tego, szczególnie w takim momencie. Sumire nie wytrzymała i pobiegła w stronę schodów. Wtedy SARADA krzyczy do niej, przewodnicząca, poczekaj! Jednak na te słowo Sumire się zatrzymała, pytając, jak długo będę dla ciebie tylko przewodniczącą? Sumire wybiegła, zostawiając Saradę całkowicie oszołomioną. EIDA dalej nie wie, co myśleć, lecz w tym momencie zwraca się do niej ósmy. EIDA, tu Shikamaru. Masz chwilę, bo chciałbym z tobą porozmawiać. Starsi wioski rozmawiają z Daimyo, który mówi, że słyszał, iż Boruto był w wiosce już kilka razy, a do tego pozwolono mu uciec, gdy był w areszcie, dodając, że to jeden zbiegły ninja, pytając ze złością, dlaczego nie udało im się go ponownie złapać. Starsi przepraszają, a Daimyo nakazuje im natychmiastowo złapać Boruto. Starsi bez gadania się zgadzają, mówiąc, że będzie tak, jak władca sobie życzy. Ósmy przybył, aby spotkać się z Eidą, stwierdzając, że wolałby nie spotykać się z nią osobiście, bo samo patrzenie na nią miesza mu w głowie, na co EIDA stwierdza, że nie chciałaby, aby jednostka sensoryczna ich podsłuchiwała. Poza tym lubi ona styl Shikamaru, uważając, że jest uroczy. Ósmy pyta, jak sytuacja w wiosce piasku. EIDA przyznaje, że jest tak, jak ósmy przewidział. Pojawił się nowy SHINJU, którego pierwowzorem jest Shinki, dodając, że jego celem jest Kazekage. Na te słowa ósmy aż się spocił, lecz EIDA wyznaje, że Gaara póki co jest bezpieczny, ponieważ został zapieczętowany. Jednak RYU jest w stanie zdjąć tą pieczęć, gdyż to oryginalnie właśnie jest jego pieczęć.
Ósmy stanowczo przyznaje, że muszą zdjąć Ryu dla dobra Gaary i przydzieli do tego misję, na co EIDA wyznaje, że to co widziała jest sprzed kilku godzin i nie jest to czas rzeczywisty. Ósmy jest w szoku, a EIDA tłumaczy, że jest pewien SHINJU, który potrafi spojrzeć jej w oczy, gdy używa Senringana. Ósmy pyta, czy to w ogóle możliwe, na co EIDA stwierdza, że nie jest pewna, ale zmraża krew w jej żyłach i nie ma pojęcia, co by zrobił, gdyby dalej ich obserwowała. EIDA przeprasza i prosi ósmego, aby nie wymagał od niej, by ich śledziła w czasie rzeczywistym. Ósmy oznajmia, że nie ma problemu i każde informacje, jakie jest mu w stanie dostarczyć, są na wagę złota. EIDA nagle mówi, to ty byłeś tym, który to wszystko ustawił, prawda? Pomogłeś mu uciec, używając Mitsukiego. Nie mam pojęcia, o czym mówisz, odpowiada ósmy. EIDA mówi mu, aby nie grał głupa i może się zrelaksować, bo nie zamierza donieść na niego wiosce. Co więcej, nie byłoby jej to na rękę, po czym przypomniała sobie słowa Boruto. Nie mam zamiaru wam nic ujawniać, ale również nie powiedziałem żadnego kłamstwa. I po tych myślach stwierdza ona, poza tym nie mam zamiaru przysporzyć Boruto kłopotów. Och, zapomnij, że to mówiłam, myślałam na głos. EIDA informuje ósmego, że Kawaki i Boruto zawarli sojusz i zostawi ich w spokoju, aby pozbyli się SHINJU. Ósmy pyta, czy widziała może tajemniczego wspólnika Boruto, dodając, że rozmawiał on z nim w formie żaby i kogoś mu to przypomina, pytając, to KASHINKOJI, prawda? Z włosów Eidy wyłoniła się ropucha, mówiąc, tak ostry jak zawsze, Shikamaru Nara. I tak, masz rację. Posłuchaj uważnie, dam ci małą radę, tylko zero pytań, dobra? Sarutobi Konohamaru, Uchiha Sarada i Mitsuki wyślij tą trójkę do kraju wiatru. Ósmy jest w szoku. Koji tłumaczy, że mogą się tam pojawić Matsuri albo Ryu, choć mogą też przybyć oboje. I dodaje, aby ta trójka połączyła siły z shinobi z wioski piasku. Ósmy mówi, by zaczekał chwilę i podał jakiś przekonujący powód. Lecz Kashin odpowiada, że miało nie być żadnych pytań, a jeżeli będzie problem, by ich przekonać, to niech wymyśli coś przekonującego. Następnie dodaje, że została ostatnia rzecz, nie może pozwolić Himawari opuścić wioski, ponieważ Jura ma ją na oku i jeżeli postawi choć stopę za wioską, to przyciągnie jego uwagę, co poskutkuje śmiercią Himawari. Koji wyznaje. Na szczęście Jura uważa kulturę wioski za bardzo cenną, a on nie chce walczyć w wiosce, więc jeżeli nie nastaną nagłe okoliczności, powinna ona być na razie bezpieczna, tak długo jak nie opuści granic wioski. I poinformuj wszystkich, aby traktowali Jurę jak każdego innego klienta, jeżeli Jura wpadnie do księgarni albo coś. Mówisz poważnie? Pyta ósmy, a Koji odpowiada, nie żartuję. To, co jest najważniejsze, to aby nie prowokować Jury. Zrozum, jeżeli naprawdę rozgniewasz Jurę, to nie ma szans na wygraną, absolutnie żadnych. Aby zapobiec interwencji Jury, musimy uderzać z najmniejszą wymaganą siłą, a jeżeli Jura się pojawi, musicie natychmiast uciekać. Na razie to tyle. Życzę wam szczęścia. Ropucha wyskakuje z włosów Eidy, a ósmy mówi, by zaczekał. Kashin jednak spogląda na ósmego, mówiąc, moje spóźnione podziękowania za pomoc Boruto w ucieczce. Podążałeś za swoim sercem, sprzeciwiając się prawom wioski, jak i przełożonym. Zrobiłeś to, nie mając żadnych dowodów na prawdę. Robiłeś to, wierząc w to, co słuszne. Nie będę cię poprawiał, podążaj za swoim sercem, aby osiągnąć najlepszą możliwą przyszłość. Ropucha odskoczyła, a ósmy już z nerwów odpalił papierosa i zaciągając się stwierdza.
Boże, co za kłopot. EIDA pomyślała sobie, podążaj za sercem, co? Sumire stoi, opierając się o szybę i rozmyślając. Dlaczego w ogóle z tym wyskoczyłam? Jakiś czas później Sarada, Mitsuki i Konohamaru pojawili się na granicach kraju wiatru. Konohamaru pyta Saradę, czy wszystko w porządku. Sarada odpowiada, że wszystko ok. Konohamaru dodaje, aby wzięła się w garść, bo inaczej shinobi z wioski piasku będą się z niej nabijać. Na skale ponad nimi pojawiają się shinobi piasku, Yodo i Araya. Yodo zwraca się do Konohamaru. Witajcie w kraju wiatru, dziękujemy za waszą pomoc. My również dziękujemy. A teraz ruszajmy, odpowiedział Konohamaru. Konohamaru mówi, że cel znajduje się na terenie tych skał, które są przed nimi. Mitsuki pyta, skąd ósmy posiada te informacje, lecz Konohamaru stwierdza, że nie ma pojęcia, kim jest to źródło. Powinno być rzetelne, jednak sam ma pewne wątpliwości. Yodo wita się z Saradą, stwierdzając: Twoja aura mocno się zmieniła, lecisz na jakiegoś chłopaka? Co? Nie, odpowiada Sarada. To i tak bez znaczenia, kwituje Yodo. Konohamaru oznajmia, że znalazł Shinju, a Matsuri i RYU stoją nad zwłokami ropuchy, pytając sami siebie zaskoczeni, czy to faktycznie ropucha? Konohamaru wystraszony stwierdza: cholera, jest ich dwóch! A Matsuri i RYU zauważają: to wskazówka, która prowadzi do Boruto. Koniec chaptera. I tak oto kończy się odcinek Boruto Two Blue Vortex, chapter szesnasty. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie ślad w komentarzach. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!